Dominik, jakie są Twoje rady dla początkujących pokerzystów?
Głównie to, żeby po prostu czerpać przyjemność z gry i nie przejmować się tym, być skoncentrowanym na tym, żeby poprawiać swoje umiejętności i na tym, żeby po prostu grać najlepiej, jak się może. Natomiast wiem, że jest to trudne, ale nie przejmować się tym, że na przykład czasami mamy dobrą rękę i pechowo przegramy rozdanie, bo po prostu taki jest już element pokera i tak trzeba to zaakceptować. Natomiast wydaje mi się, że większość graczy początkujących po prostu nie potrafi sobie poradzić z tym, że miało dobrą rękę i przegrało i że znowu, znowu ten pech i tak dalej, a oni na przykład nie zwracają uwagi na to, że kiedy indziej oni mają szczęście. Łatwiej zapominają o tym, że kiedyś mieli szczęście, a pamiętają o tych momentach, gdy mieli pecha. Natomiast raczej też nie nastawiać się na to, żeby wygrywać od razu jakieś wielkie pieniądze, tylko ja bym potraktował to jako rozrywkę taką na jakieś niskie stawki i tak dalej. A jeżeli czujemy, że jesteśmy, powiedzmy, nieźli, to możemy zacząć jakby do tego bardziej się przykładać i